Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. I zaczynamy żółte linie na środku, białe zewnętrzne, słońce na południu. E, więc albo jakiś Meksyk gdzieś tak bardziej na północy, albo po prostu U S A. Tu jakieś kaktusy. O, ten znak trójkątny jest tylko w U S A. Tam na nim jest napisane coś tam no passing, już nie pamiętam. No passing zone, jakoś tak. E, nie chcę teraz nas zmyślać. A tak ogólnie to, nie wiem, pewnie jakoś Arizonę bym tu klikał. Tak. Korea. E, kierunkowego się tu nie spodziewam. E, Korea oczywiście po tym, że są te czarno-żółte pasy na słupie i one nie, nie dochodzą do samej ziemi. W Tajwanie by dochodziły do ziemi. E, I tu też ważne, żeby w Tajwanie i w Korei patrzeć tylko na słupy betonowe, bo zdarzają się w jakichś miastach w Tajwanie na słupach metalowych pasy, które nie dochodzą do ziemi. Więc no to lepiej nie patrzeć. No chyba że się jest tego świadomym, że takie coś też ma miejsce. Eee, a teraz to myślę, że jakąś Kolumbię bym dał. Jest ta antena z kablem rozwiniętym dookoła, która jest w Kolumbii, Ekwadorze, Meksyku i Brazylii. Gdzie z tymi górami na pewno odrzucam Brazylię i Meksyk. I wydaje mi się, że to jest Kolumbia po prostu. Ta. Indie, shitkam i te typowe słupy w Indiach. Nie ma niestety na tych słupach nic jakiegoś no, fajnego, co by mogło pomóc z regionem. Wydaje mi się, że zachód. Może, no może Rajasthan, bo jest tak sucho, ale też tak nie do końca, nie wiem. <laughs> No właśnie. Jednak wschód. Także trochę śmiesznie. Eee, no znów ten znak trójkątny z U S A. Ale też tam jest język angielski. Dałoby się jakaś blacha, ale tak zupełnie na vibe, bo nic innego nie ma, no to klikałbym chyba coś, jakąś Montanę. Aha, Nowy Meksyk. Ale on też poszedł w Montanę. I jedziemy sobie pick-upem po lewej stronie, więc to jest Kenia. I jest tak zielono, więc raczej to jest ten południowy zachód. Tak. Turcja. No widać drogę, taka typowa turecka droga. E, też te słupki e, są w Turcji często. No, chevrony takie jak w Polsce, to wiadomo. Jak są pojedyncze, to ta strzałka jest taka trochę cieńsza niż w takiej na przykład Polsce. Więc to trochę tą Turcję rozróżnia od innych krajów.
Okej, bardziej na wschód. Trochę stracę, bo tysiąc trzysta. Eee, Słońce na południu. Jakieś takie domki. My tu mamy Alpy, czy co to jest? Aha! Okej, nie pomyślałem o tym. W sensie w ogóle nie miałem pomysłu. Wiem, że Słowenia nie pasowała za bardzo, tylko że problem w tym, że mi nic nie pasowało. Jakoś nie miałem zupełnie pomysłu. Woda w Omanie na wschód. No tak, na wschód. E, to powinienem znać drogę, jak jesteśmy przy takich skałach. Jest tu sens robić pięć K? Pewnie nie ma. Pewnie za dużo zabawy z tym będzie. No, ale jestem blisko. Także spoko. On też tą drogę. Bo to akurat łatwo rozpoznać. Słupy coś? Te nie pomagają. Nie, haczyki mają? Nie. Myślę, że jakieś kraje bałtyckie bym tu klikał. Chociaż tutaj taki dom typowo skandynawski, więc można nawet Szwecję bym mógł kliknąć. Albo wodę. No okej, to była po prostu Szwecja. Bo podejrzewam też jakąś Łotwę, Estonię. Tak na początku. Później bardziej Szwecję. Chile. Białe auto z widocznym tym spoilerem czarnym. I ta droga, gdzie słońce wchodziło czy zachodziło. Yy, to była ta? Już nie pamiętam. Była. Nie, to była trzydziestka jedynka. Ale jestem blisko, więc spoko. Też może tutaj też? Już nie pamiętam. Co? Słońce na północy, czyli to jest Chile w takim... Nie. Co? Nie no, Peru mamy normalnie. Właśnie zastanawiałem. Ale to by nie był ten bollard z południa. Bo tam jest... Wie... Nie, no tam jest zupełnie inny. Tutaj bardziej północ. Ale też nie wiem, jak... Tak na maksa iść? Chyba nie.
Trochę ten bollard mnie strollował, ale dobrze, że go po prostu zignorowałem. Meksyk, słońce tak pomiędzy, ale jest taka, no ta środkowa żółta linia jest tak, taka trochę zmazana, widzicie, o co chodzi, tak słabo widoczna. Często to jest właśnie w Meksyku. Podobnie też jest w Grecji, tylko tam wiadomo są zazwyczaj białe linie. No to co? U S A? Prawdopodobnie. Bo tak właściwie co innego. No informacji tutaj brak. Myślę, że jakiś taki guess nie byłby zły. No na pewno na tym nie przegram. Okej, to była Nebraska. No to dostałem tysiąc trzysta, ale to do przeżycia jeszcze. Okej, słońce tak pomiędzy. No raczej to jest Argentyna. Też z takimi krzaczkami małymi. Eee, niebieskie autko pasuje. Gdzie w tej Argentynie? Bo jest tak sucho. Są te krzaczki, ale są też góry. Te na przykład góry mogłyby być? Chyba by mogły być, ale nie ma słupów. O właśnie, są też te białe przerywane linie na środku i żółte ciągłe. Takie coś to tylko Argentyna, Urugwaj, jak jest takie połączenie. Nie ma słupów z Mendozy, więc nie wiem, czy powinienem Mendozę klikać, czy może niżej. To w ogóle nie są te wysokie góry. Taka opcja też jest. Nie wiem, jakoś bardzo na południe schodzić nie chcę. Ja takie, taka architektura to nie jest północna bardziej? Może być. No, się zorientowałem. To chyba była czerwona cegła. No, a Boliwia słynie z tego, że tam praktycznie wszystkie domy są z czerwonej cegły. Więc dobrze, że się zorientowałem, serio. E, Brazylia? Pewnie tak, okrągłe słupy betonowe, bardzo często w Brazylii. E, to wszystko, co jest na słupie, mi niestety niewiele mówi. Kiedyś się tego nauczę. Izolatory... Nie wiem, przydałby się kierunkowy. Tak to trochę nie mam pomysłu. Ajajaj, zobaczyłem tak dużo drzew i ogólnie mi to wtedy bardziej dżunglą zaleciało i dlatego tak bardziej na zachód dałem. Mogłem zostać tam, gdzie wcześniej, no ale trudno. Posted. Także mamy Stany. Sporo kamieniek, jakieś takie murki, to jest głównie na północnym wschodzie. Też vibe na to wskazywał, że to jest północny wschód. Tak nie jakoś ciepło, też bardzo zielono.
Full białe linie. Jedziemy po lewej czy po prawej? Spodziewałbym się tu Wielkiej Brytanii, tylko szukam jakiegoś potwierdzenia. Chyba go nie znajdę, no ale idę w to. Ta była Walia. Akurat. Eee, no nawet Polska tutaj. Nawet Polska. Polska w sumie chyba nie jest głupim guessem. No bo co, może jakaś Litwa, może nawet Francja. Więc wydaje mi się, że okej, to była Polska. Zaraz przy czeskiej granicy, ale Polska. Słońce na południu. No i mamy problem. Skandynawia, czy w ogóle mnie odkleiło teraz? Bo mógłbym tu dać jakąś Szwecję, Finlandię. Ale szczerze to jakoś tego bardzo nie czuję. W sensie boję się, że to będzie coś zupełnie innego. Eee... Sporo brzus. Więc raczej jakbym klikał taką na przykład Finlandię, to bardziej na północy. Tylko czy to faktycznie Finlandia? No to w ogóle Europa nie była, ale <laughs> widzę, że przeciwnik miał chyba ten sam dylemat co ja. No miałem to w głowie, ale nie wiedziałem za bardzo co wybrać. Eee, a teraz... Teraz to nie wiem, też żadnego jakiegoś konkretnego infa nie ma. Może tam jest, ale to by trzeba było podjechać, a się nie da. No na pewno Stany. Tam numery dróg raczej są też napisane. Południowy wschód, tak myślę, po tych drzewach. Tak jest. Turcja. Jest taka droga, ta tekstura drogi jest taka dość charakterystyczna dla Turcji. Trochę może podobna do tej z Teksasu. Też mam bolardy zresztą, to dopiero teraz zauważyłem. A przeciwnik coś długo czekał i... No, spoko. W sensie... Skąd wiedział, to nie wiem. Ale ładnie. Eee, taki bolard. Nie ma Unii. No więc to raczej Rosja. No bo tak właściwie nic innego tu nie pasuje. Nie ma anteny.
Kurde, ciekawe, ciekawe. Nie wiem, jak bardzo na wschód powinienem pójść. Bo na pewno trochę, ale nie, <laughs> no nie wiem jak bardzo. No to jest problematyczne. Kierownica... Nie wiem po której stronie. Ale Bollard... Nie wiem, czy to jest w sumie... Nie, no bo jest wschodni Bollard i to nie jest ten. Ale też jest jakiś zachodni. Ale to też chyba nie jest ten. Ten jest taki... No dla całego kraju chyba. Czy tu była kierownica? Chyba nie. No są problemy. Nawet coś mi mówi, żeby klikać pod Bajkałem, ale... No nie wiem. Dobra, pójdę bardziej na wschód. Nawet pod ten Bajkał. Spróbuję, zobaczę. Też o tym myślałem, żeby coś przy Jakucku klikać. Ale uznałem, że tak ryzykownie to grać nie chcę. Ale w każdym razie dobrze, że zmieniłem pod Bajkał. Podobny dystans. Kamczatka, raczej nic innego to nie będzie. Takie żwirowe drogi, taki dość charakterystyczny kolor tego żwiru. Poza tym mam białe auto z długą anteną. Taki vibe bardzo wschodniej Rosji. Kierownicy nie widać, ale raczej jest po prawej. Nie wiedział tego. Okej. No to G G. Dał Sachalin, tam trochę to inaczej wygląda. Indie. No gdzieś myślę, że na północy, ale nic konkretnego. A Indię poznałem po tym, że jest shitkam i jedziemy tak zwanym boxcarem. On jest głównie na północy Indii. Oczywiście mogą być inne auta w Indiach. Dużo różnych tak naprawdę. Oj, jestem no dość blisko. Zaskakująco blisko. A klikałem sobie tak, no mniej więcej środek. Speed. To mamy angielski. Słońce mamy na północy. Ciekawie to wygląda. Czwarta generacja kamery i co z tego? Takie górki. No to zachodem pachnie. To nawet takim południowym. Ale może gadam głupoty, nie wiem. A nie, nie gadałem, to była Kalifornia.
Nigeria. Jest shitcam, jedziemy po prawej. No i to wygląda <laughs> jak Nigeria. Shitcam nie musi być. Zazwyczaj powinno być z tyłu za nami gdzieś auto policyjne. Akurat tutaj go nie ma. No to fajnie. Eee, no fajnie. I co, z tym autem mogę klikać Indonezję. Czarne auto z widocznym tym światłem. Co jeszcze mogę klikać? Chyba mogę Taiwan. Chociaż nie wiem, czy tam jest to auto. Chyba będę za Indonezją mimo wszystko. Niestety po liściach nie umiem rozpoznać. Tutaj to by pomogło. Ta droga. Te barierki z drewna, takie dziwne. Trochę podobne do tych indyjskich, tylko wiadomo, że w Indiach jest shitcam, więc to na pewno nie Indie. Bangladesz chyba... Nie, też nie. Dam chyba tą Indonezję. <laughs> No ale nie podoba mi się ta runda. Ani trochę. Okej, to była Indonezja. Także i mi, i przeciwnikowi udało się rozpoznać kraj. Co w liściach nie jest takie proste. Bollard niemiecki. Ile mamy śrubek? No, nie widzę tu na środku żadnej, więc zakładam, że dwie. Czyli Niemcy, jakby tu jeszcze na reflektorze tym prostokątnym była trzecia, na środku to jest Luksemburg wtedy. A z drugiej strony oczywiście zamiast prostokątnego reflektora są dwie, dwa takie kółka. Brazylijski słup. Nie wiem, mógłbym dać jakieś Tocantins. Z takimi górkami w sumie chyba jednak bardziej południe, więc może Minas. No i to było chyba São Paulo? No tak czy siak podobny damage, w sensie podobny dystans, więc mały damage. Słońce na północy. Czyli obstawiam Argentynę. Też gdzieś na północy. Z tymi palmami to jest chyba właśnie tutaj Formosa, Chaco, Corrientes. Ogólnie na południe od Paragwaju. Tego wschodniego, tak mi się wydaje, jeśli dobrze palmę pamiętam.
O, to było akurat. O, Formosa to była. No i lecimy dalej. Ósma runda teraz. Australia. Mhm. No wiadomo, jest bolat. E, zielona ta owijka na słupie. Ta metalowa to jest z Tasmanii tylko i wyłącznie. Może być też srebrna w Tasmanii i w całej reszcie Australii. Chodzi po prostu o to, że jak macie srebrną, to też nie skreślacie Tasmanii, ale jak, jak macie zieloną, to jest tylko Tasmania. Eee, też wielka wersja tego greckie, greckiego słupa? Nie no, turecki tamten, taka drabina. Co to jest? Czemu to jest takie wielkie? No nie no, Turcja, no bo jest ta drabina. Właśnie. Śmiesznie to wygląda. Ale nie wiem, gdzie klikać. No i przeciwnik troszkę bliżej. Ale to niecałe czterysta punktów, więc przeżyje. Krótkie linie po bokach, przerywane. Także raczej Szwecja. Auto by mi się chyba zgadzało. No nie wiem, wszystko mi się tak raczej zgadza. Tą Szwecją. Długie przerywane są w Norwegii, a Finlandia przerywanych po bokach nie ma. Też trzeba mieć na uwadze, że jakaś Francja, Hiszpania, Rumunia na przykład też mogą mieć linie przerywane. To była wyspa? No jakaś wyspa. Niska kamera, mamy Japonię. Nie wiem. Z blaszki niestety nic nie odczytam, bo tej nie kojarzę jakoś. No i znowu przeciwnik troszkę bliżej. Tym razem dostaje już sześćset. No i dziewiątka. Dziewiątka. Eee, weź to zdaj napój teraz. Załóżmy, że tu. Ale to też tak chyba do końca nie daj napój. Dobra, próbuję. No co, betonowa droga z żółtymi liniami. Bardzo łatwo w ten sposób dziewiątkę rozpoznać. Gdzie ja kliknąłem? Co ja zrobiłem?
Jak ja to <laughs> zrobiłem przede wszystkim? A nie, dobra. Kliknąłem dobrze, tylko coś się później zepsuło. GeoGuessr to jakoś śmiesznie wyświetlił. Eee, zaokrąglony róg bramy. Tutaj, także Irlandia. Gdyby był pod kątem prostym, no tu tego przykładu nie znajdziemy, bo to Irlandia. Ale gdyby był kąt prosty, to Wielka Brytania wtedy. Wow. Miałem mówić, że teraz jest taki mnożnik, że się może sporo zadziać, nawet o tej Irlandii i no, zadziało się. Ledwo to przeżyłem. Nie mam pojęcia, skąd wiedział. A, on jest z Wielkiej Brytanii, to może coś tam kojarzył. Eee, tu nic nie ma. To by mi mogło pomóc, może... Może coś tam jest, co tu można użyć, żeby odgadnąć region. No ja, ja tu nic nie znam. Chyba tylko vibe mi zostanie, kurde. No wygląda mi dość północno. Ale też przesadzić bym nie chciał. Nie wiem. No to G G. No i to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.